Minęła. No i jestem w takim miejscu po raz pierwszy. Nie wiem co tu znajdę, czy cokolwiek znajdę. Spróbuję poszukać po tym rzesku Tam gdzieś w oddali za tą głą jest las. I to jest mój cel, żeby dojść do tego lasu. Jeżeli nic tutaj nie będzie, to zmienię miejsce. Dobra, do pierwszego dołka. Widzicie gdzieś tam z tej mgły łania się. Ten lasek przeszedłem, te pole do tego lasku z powrotem. Trochę śmieci i ani jednej monetki. Także zmieniamy miejsce na inne. Teraz stoję na tej drodze. Nagrywam telefonem, żebyście widzieli mniej więcej gdzie jestem. I poniżej mnie widzicie tutaj, po ukosie, jest ślad starej drogi. Te pola kiedyś patrzyłem na starych mapach jeszcze na początku XX wieku była droga teraz już jej nie ma ale będę próbował na tę drogę wejść i ją odnaleźć być może no coś tam będzie proszę bardzo tyle odszedłem od wykopkowozu tam był jeden dołek, dołek kawałek to jest drugi dołek drugi sygnał i jest krągłość Aha. jednak Miarami jest, sukni się opłaciła Widzicie tutaj duża moneta coś to będzie. Dobra, pod... podnosimy. Głaz mi się już szansie. Coś to będzie No, trochę wycieruch. Wycieruch nie wycieruch, ale cieszy To drugi sygnał. Ciekawe coś to może być Wygląda na miedziuchę z życiem Na tej stronie coś tu widać jakiś otok No ale jest dobrze jest dobrze Dobrze Przychwilą Wam mówiłem o tej drodze Ta roga szła gdzieś tutaj ukosem przez te pole. Jak naćbiję się, będę mniej więcej na tej drodze. To wam pokażę, jak mniej więcej ona szła. Dobra, <grym> aby tak dalej, znowu daleko nie odszedłem. Tam była ta duża moneta, nic nie kopałem. Jest kolejny sygnał, i jest kolejna krągłość. Aj, uwielbiam tą adrenalinę. Widzicie tutaj, też duża moneta. No zapowiada się pięknie. W ciągu dwóch minut dwie duże monetki. to no, także miedziucha, chyba ściorana. I ciekawe, ciekawe jest to, że one gładkie tutaj są. Ale i tak mnie cieszy. No, słuchajcie, w ciągu dwóch minut dosłownie dwie spore monety. Cóż to było? Nie mam pojęcia. I by, chyba już się nie da odczytać. No, ale... no, i widzicie, teraz stoję prawdopodobnie nie więcej według GPS-u. Mniej więcej na starej drodze, która była jeszcze 100 lat temu. Tak to wygląda na mapach Google Widzicie ta ślad tej drogi po przekątnej ekranu. Trochę powiększę. A tak to wygląda w tej chwili. Przeszedłem no ponad 100 metrów, te dwie monetki mi tam wyszły. A tutaj, po łukosie, tak jak pokazuję, widzicie, mniej więcej szła przez te pola ta droga. Jest kolejna malutka krągłość 5 groszy. PRL. Z tego podwójeczka kolejny sygnał i jest monetka. Kolejna monetka, tym razem mała. Jest boratynka, jest boratynka Gdzieś w tej grudzie jest sygnał. Czasu sobie postanowiłem. O, chyba widzę, chyba widzę. Przągłość. widzicie tutaj nieduża monetka chyba to będzie w tym miejscu i otwieramy tak jest jest monetka wielkości boratynki i to pewnie będzie boratyna Ta znajduje się w miejscu, gdzie prawdopodobnie 100 lat temu szła jeszcze droga. Jest kolejny sygnał no. i chyba będzie kolejna poratyna. Prawdopodobnie hmm. na bank te pola 300 lat temu były już użytkowane, dlatego że. No, baratynki mają około 300 lat tak? skoro, skoro wychodzą tu baratynki to coś tu musiało się dziać no i dobra jest kolejny sygnał guziczek z puszkiem płaski a teraz takie sudeńko wyszło myślałem że to monetka ale to nie wygląda na monetkę raczej jakaś ozdóbka albo guzik Później pokażę Wam na podsumowaniu lepsze jakoś, Może coś się odczyta. No teraz taka ciekawostka wyszła. Kulka muszkietowa. Chodziłem po tamtym ryżysku Przyszedłem na chwilę do samochodu napić się wody. Teraz szedłem na takie taki ugorek, patrzcie, pierwszy sygnał nie wiem nie wiem nie wiem, coż to będzie, patrzcie widzicie to? widzicie? będzie moneta duża czy srebro nie wiem przy pierwszym sygnale dosłownie pierwszy sygnał dobra coż to będzie? Coś tutaj z sudaku. I mamy PRL-ka chyba aluminium tak zwane 2 złote Tak jest, 2 złote, ale już myślałem, że będzie grube srebro <śm> No ale powiem że już i tak się cieszę bo te PRL -e, 2 zł, 5 zł rzadko się spotyka a to jest nawet w ładnym stanie dobra jaki plan robię ten ugorek później spróbuję tam przejść tam jest ryżysko zobaczymy czy coś tu będzie wychodzić odszedłem od auta ponad 100 metrów parę śmieci jest gruby sygnał będzie gruby moniak na rotusiku biło mi na 116 równiutko z tej dziury patrzcie i z tej grudy tutaj ciekawe czy to będzie wycieruch tak tamte nie widać już głowę Stanisław August Poniatowski pewnie Dobra, poczyszczę i Wam włączę. Jest groby strzał. No i szykuje się jakiś gruby mega strzał. Słuchajcie, to chyba nie jest poniatowski, chociaż tak się zasugerowałem. Na tyle, ile na tą chwilę oczyściłem. I tu głowa tak by poniatowskiego, ale to chyba nie jednak nie. Dlatego, że tu patrzę na rewersie, nie wiem, chmurka i nie wiem, obraz świętego jakiegoś na chmurce nigdy ta, cze, czegoś takiego nie widziałem łapka mi się trzęsie cóż to może być później w domu obmyję delikatnie Więc no spróbujemy to odczytać ale jest gruby strzał nie wiem czy to nie, nie prusy przypadkiem ła, jest jest cuda, jest miodzik Kilkanaście minut chodzę w tych polach i nic, no ale jest. Patrzcie, mordeczki, Jeden grosik między wojnie. To Zostało liczone jakieś sreberko. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj coś ciekawego znajdę. jeździłem po tamtych polach, tamtych, teraz jestem na takim ugorku ja to nie wiem, ja to mam takie szczęście, że jak wejdę na jakieś pole to na dzień dobry witają mnie albo monetki albo tak jak tutaj, patrzcie, medalik pierwszy sygnał, pierwszy dołek, zaraz po dostrojeniu wykrywacza jest medalik a później, później <grywanie> no różnie bywa zobaczymy pójdę w tamtym kierunku i mam nadzieję że no, coś tu coś tu jeszcze wyciągnę no i jeszcze jedna monetka pół grosza Rekpol pol pół grosza chyba polskiego stanisława August poniatowski fajna, fajna monetka w fajnym stanie no jeszcze taka niespodzianka wyszła prawie na koniec nabój z bitą sponką pamiętajcie rozy żeby nie brać tego do domu bo to grozi po prostu sądem i karą po prostu trzymanie takich rzeczy jest karalne tak więc powrotem do dziurki zakopujemy niech sobie to gnije to już będzie to będzie ostatnie ujęcie z tych pól pamiętacie na początku filmu tutaj zaczynałem tu wpadły mi te dwie pierwsze monetki i coś mnie tu ciągło. A mówię, przejdzie się jeszcze. No i jest sygnał jest sygnał i coś grubego się szykuje. Widzicie tutaj. Nie moneta. Będzie jakiś medalik. Albo medal. Jakaś facjata gościa. i odkrywamy dobra jest, jest dobrze <głos>, głos mi się łamie, ale no, nie dziwcie się przy takim fancie oczyszczę to i za chwileczkę Wam pokażę z tej dziurki jest pięknie, patrzcie no, święty medalik wstępnie szczoteczką oczyściłem to z tej strony Maryja Jezucho, a tu mamy Jezusika Piękny, piękny Jest suda Jest cudownie No słuchajcie, dzisiaj wracam bez srebra Niestety nie zawsze srebro się znajduje, ale jestem i tak mega zadowolony z tych kwantów czas na szybkie podsumowanko ogólnie to tak wygląda tyle dzisiaj nazbierałem fanciorów yy, jakaś pierdółka nie wiem, raz, dwa, trzy boratynki grosik międzywojenny pół grosza Augusta Poniatowskiego, dwa perele, dwa wycieruchy nieczytelne, to chyba była były kopiejki jakieś no i tutaj pierwszy zarąbiasty fancik, teraz pytanie do znawców Cóż to mogło być? Co to jest? Nigdy takiej monety nie miałem. Tak to wygląda. Piszcie w komentarzach, jeżeli ktoś ma pojęcie o pojęciu. Cóż to mogło być. Takie sudo. Dobra. jakiś tam guzik, dwa medaliki. No i ten ostatni super bomba mega power <laughs> patrzcie aż do tej pory mi się głos łamie no bo takie są do wykopać no to jest jednak jednak coś dobra to by było na tyle łapka do góry subskrybujcie Spotykamy się na następnych wykopkach. Na razie.